Dzisiaj liturgia daje nam Ewangelię o Zacheuszu. Jeżeli się nie mylę, to w ciągu ostatnich trzech, czterech tygodni jest już trzeci raz, kiedy mamy tę Ewangelię. I dobrze, bo ja bardzo lubię Ewangelię o tym celniku z Jerycha, który, żeby zobaczyć Jezusa, wszedł na drzewo, na sykomorę. Dzisiaj jednak zastanawiałem się przez chwilę, co by było, gdyby Zacheusz nie wszedł na to drzewo. Gdyby mu się nie udało, albo gdyby o zgrozo jakiś minister niepomny na protesty ekologów wyciął wszystkie sykomory w Jerychu. Co wtedy? Czy Zacheusz nie spotkałby Jezusa, czy nie zostałby zbawiony? Myślę, że z całą pewnością Jezusa by spotkał, bo Jezus pod koniec tej Ewangelii mówi, że to On wyszedł po to, żeby odnaleźć i zbawić to, co zginęło. On po to przyszedł do Jerycha, żeby właśnie tego Zacheusza znaleźć. Przede wszystkim trzeba zobaczyć, że to Jezus sam wszedł na drzewo. Wszedł na drzewo krzyża po to, żeby z wysokości tego krzyża zobaczyć grzesznika. Zobaczyć ukrytego w tłumie maleńkiego Zacheusza, który nie potrafił sam z siebie zobaczyć Jezusa. Po to, żeby zobaczyć mnie, żeby zobaczyć ciebie, którzy też jesteśmy pogrążeni w swoich grzechach i być może nie mamy już siły, żeby na jakiekolwiek drzewa się wdrapywać. Jezus wszedł na drzewo, żeby znaleźć i zbawić mnie i ciebie, którzy zginęliśmy. Także bracie, siostro, nie lękajmy się dzisiaj, nie lękajmy się swoich grzechów, swojej słabości, bo nawet jeżeli się pogubiliśmy, to Bóg nas widzi swoim miłosiernym okiem, widzi nas z wysokości krzyża. Dobrego dnia.